Zakończył się pierwszy etap budowy ulic na terenach po byłej jednostce wojskowej. Do dyspozycji kierowców oddana została ulica 8 Pułku Artylerii Lekkiej oraz fragment Maneżowej. Prace były kompleksowe. Wykonawca ułożył nową kanalizację, a następnie wykonał jezdnię, zatoki parkingowe i chodniki. Zainstalowane zostało także nowoczesne, energooszczędne oświetlenie.
Dzisiaj zamykamy tę część inwestycji, która kosztowała nieco ponad 4 miliony złotych. Natomiast przed nami kolejny teren i w planach w tym momencie jest jeszcze modernizacja dalszej części ulicy Strzeleckiej, fragmentów Powstańców Styczniowych i Podchorążych. Docelowo w perspektywie tego roku, ale także przyszłego chcemy, ażeby ten układ komunikacyjny pozwalał swobodnie wyjechać na przykład z tego osiedla, który widzimy już nie tylko w stronę ulicy Wyszogrodzkiej, ale także w stronę ulicy Kilińskiego czy także Piłsudskiego.
Na kilka dni przed maturą absolwenci szkół średnich spotkali się na apelu przy dzwonie pokoju.
Ten dzwon gromadzi młodych ludzi z Płocka, by tutaj symbolicznie pożegnać się z okresem dzieciństwa, by właśnie stąd wyruszyć już w dorosłość. A dorosłość to odpowiedzialność za siebie, za swoich bliskich, za swoją ojczyznę, za także cały świat.
Spotkanie poprowadzili członkowie zespołu Dzieci Płocka. W tym symbolicznym, uświęconym męczeńską krwią miejscu młodzi ludzie przypomnieli swoim rówieśnikom, jak ważna jest troska o pokój i wolność. Młodzież zapaliła również znicze i razem z prezydentem złożyła kwiaty. Dzwon pokoju to symboliczne miejsce na mapie naszego miasta. Na placu 13 Straconych stanął z inicjatywy druha Wacława Milke w 1989 roku. Od tego czasu swoim dźwiękiem żegna kolejne pokolenia absolwentów szkół średnich.